Cześć, a w dzisiejszym odcinku wykonamy research na temat samochodu Volvo X C czterdzieści. W nagraniu przede wszystkim skoncentrujemy się na aspektach technicznych tego samochodu, porozmawiamy sporo o danych technicznych, cenie, ciekawostkach, wadach, usterkach i zaletach. Jeżeli zatem jesteś ciekaw wszystkich tych wiadomości, to koniecznie obejrzyj ten film do samego końca. Pamiętaj także, aby zasubskrybować ten kanał, aby pozostać na bieżąco z moimi nagraniami. A teraz przejdźmy już do informacji dotyczących wspomnianego wcześniej modelu auta. Volvo X C czterdzieści to samochód produkowany od dwa tysiące siedemnastego roku w krajach takich jak Belgia czy Chiny. Samochód ten zdążył już przejść lifting w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy to zdecydowano się nieco odświeżyć to auto, modyfikując w nim między innymi oświetlenie, zderzak czy osłonę chłodnicy, a zatem szereg różnych bardzo interesujących zmian miało miejsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, o czym na pewno warto wiedzieć przed ewentualnym zakupem. Co do spraw technicznych, samochód oczywiście należy do grupy pięciodrzwiowych S U V-ów. Dostępny jest on w wersji ośmiobiegowej automatycznej skrzyni biegów, siedmiobiegowej skrzyni biegów D C T, no i sześciobiegowej manualnej skrzyni biegów, a zatem spory wybór, jeżeli chodzi właśnie o tę kwestię, znajdzie potencjalny właściciel takiego auta. Natomiast co do napędu, no to samochód dostępny był w wersji z napędem przednim, jak i również w wersji z napędem na cztery koła. No i wymiary auta to około czterysta czterdzieści dwa i pół centymetra długości, około sto osiemdziesiąt sześć przecinek trzy centymetra szerokości i około sto sześćdziesiąt pięć przecinek dwa centymetra wysokości. A wszystko to przy rozstawie osi wynoszącym około dwieście siedemdziesiąt przecinek dwa centymetra. Jeżeli chodzi o silniki, no to tutaj również był dość spory wybór. No i w przypadku właśnie Volvo X C czterdzieści mamy następujące możliwości w zakresie silników benzynowych, a mianowicie na rynku znajdziecie egzemplarze z silnikami jeden pięć o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni mechanicznych lub stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych. Dalej macie silniki dwa zero o mocy od stu dziewięćdziesięciu do nawet dwustu pięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Natomiast w przypadku silników wysokoprężnych są to silniki dwa zero o mocy stu pięćdziesięciu lub stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Jeżeli zastanawiasz się, jaki silnik wybrać, no to oczywiście sporo zależy od przeznaczenia, w jakim planujesz wykorzystywać to auto. Natomiast ja osobiście celowałbym w silnik diesla dwa zero o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. To jest silnik, który charakteryzuje się przede wszystkim niezłym przyspieszeniem, dość niezłą dynamiką jazdy, jak i również sporą prędkością maksymalną, a wszystko to przy zachowaniu rozsądnego spalania, zatem jak najbardziej myślę warto zainteresować się właśnie tym konkretnym silnikiem. Jeżeli chodzi o wersję wyposażenia, no to w samochodzie dostępne były różne wersje wyposażenia w zależności od lat produkcji. Od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego Dostępne były między innymi takie wersje wyposażenia jak Momentum Core, Momentum, Momentum Pro czy R-Design, jak i również Inscription, a od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dostępne były takie wersje jak Essential, Core, Plus, Ultimate, Plus, Bright czy Plus Dark. Oczywiście wersje wyposażenia różnią się między sobą, dlatego warto zainteresować się właśnie tymi szczegółami przed ewentualnym zakupem. Jeżeli chodzi o zdarzające się usterki czy wady auta, no to co niektórzy narzekają na zbyt minimalistyczne wnętrze. Niektórzy też oczekiwaliby nieco większego wyboru w zakresie silników wysokoprężnych. Dalej też co po niektórzy zwracają uwagę na widoczność do tyłu, dlatego jeżeli będziecie gdzieś tam testować auto, no to zwróćcie na to uwagę. No i wspomina się także o dość szybkim zużyciu elementów zawieszenia, a zatem to by były takie główne ewentualne mankamenty tego auta. Natomiast jeżeli chodzi o zalety, no to jest ich tutaj dość sporo. Po pierwsze, bardzo ciekawa stylistyka samochodu. Dalej wspomina się także o znakomitym prowadzeniu auta, sporym bagażniku czy ergonomicznym wnętrzu, a zatem sporo różnych ciekawych zalet czeka na ewentualnego właściciela takiego samochodu. Jeżeli chodzi natomiast o sytuację rynkową, no to na rynku znajdziecie naprawdę sporo różnych ofert Volvo X C czterdzieści, a zatem raczej nie powinniście mieć problemów ze znalezieniem odpowiedniego egzemplarza dla siebie. No i taka przykładowa oferta, na którą ja bym zwrócił uwagę, no to jest to Volvo X C czterdzieści z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Auto z przebiegiem około pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, samochód z silnikiem dwa zero mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. W wersji wyposażenia Momentum Pro, auto z automatyczną skrzynią biegów, samochód z napędem na cztery koła, no i auto bezwypadkowe, używane i w cenie około stu dziesięciu tysięcy złotych. Na taką ofertę na pewno osobiście zwróciłbym uwagę, oczywiście pod warunkiem, że auto byłoby w dobrym stanie i gdzieś tam przy sprawdzaniu weryfikacji takiego auta nie wyszłyby jakieś tam inne kwestie. Natomiast myślę, że właśnie na takie oferty warto jest zwracać uwagę, jeżeli poszukujecie jakiegoś ciekawego egzemplarza Volvo X C czterdzieści. A zatem podsumowując nieco to auto, na pewno jest to bardzo ciekawa propozycja dla osób poszukujących porządnego suwa. Mam nadzieję, że ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny, a tymczasem dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca, a ja zachęcam Cię także do napisania w komentarzu swoich własnych przemyśleń na temat Volvo X C czterdzieści. A póki co to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.